Witam serdecznie kolegów hodowców hasłem Dobry Lot. Chciałbym tutaj zaprezentować pierwszego gołąbka, którego przeznaczyliśmy na aukcję. Jest to gołąbek o numerze PL-0137 4505. Co mogę powiedzieć? Gołąbek bardzo fajnej budowy. Skrzydełko gołąbka. Fajnie gołąbek w ręce leży. A co jest istotne, gołąbek się wywodzi. Ojcem gołąbka jest samczyk o numerze 5511. Bardzo fajnie samczyk leciał, zresztą pięciolatek na naszym gołębniku. Także no, skoro jest, to musi być dobry. Miał już dwie jedynki samczyk właśnie 5511 na oddział. Trzeci był w locie rejonowy z 516 km. Bardzo fajnie leciał. Teraz już będzie przeznaczony na gołębnik, że tak powiem, na stałe partnery. Wywodzi się 5511, można powiedzieć, jest to pół brat olimpijczyka z Poznania, Bugatti, czyli ten ojciec 1027, ojciec olimpijczyka, był łączony na samiczkę DV 902 od Krzysztofa Lewko. Ona miała ósmą nagrodę na wystawie ogólnopolskiej w klasie Sport A i dziewiąte miejsce na drugi rok w klasie Sport D. Super samica leciała. Matką tego gołąbka jest samiczka o numerze 5543, także również lotowa samica. Na drugi rok sześciolatka jest zostawiona. Także bardzo fajnie samica spisuje się w lotach. Przede wszystkim wywodzi się z naszego samca 2860 Bugatti, najlepszego gołębia Polski w klasie Sport G, szósty na olimpiadzie. Był on łączony na samicę 2214. 2214 była najlepszym asem okręgu Katowice w klasie Sport D, a 19 lotnikiem Polski w klasie Sport D. Także super samica leciała, a przede wszystkim jest ona córką 8340. 8340 rewelacyjna samica, najlepszy as Polski w klasie Sport Wyczyn. Także jak tu widzimy, mamy najlepszego gołębia Polski w klasie Sport Wyczyn za 2 lata. Ta 8340 była również znakomitym gołębiem rozpłodowym, dała wiele wybitnych gołębi, m.in. ta 2214, 2215, która była najlepszym rocznym gołębiem. Ona potem jako dwuletnia mi skrzydło zerwała. Potem 3487 był po niej trzeci lotnik rejonu, samiec, 3488, także wiele wybitnych gołębi 8340 wydała. Także można powiedzieć, jest to inbred, bo tu jest ojciec olimpijczyka w rodowodzie dwa razy. Także zapraszam kolegów hodowców do licytacji na portalu Gołąb w sieci. Dobry lot.